Siema, z tej strony Mateusz, a to jest kanał MMCOMP. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który staje się coraz bardziej popularny, czyli wirtualna rzeczywistość w edukacji. V R już rewolucjonizuje sposób, w jaki uczymy się i trenujemy w wielu zawodach. Wyobraźcie sobie lekcje historii, podczas których dosłownie przenosimy się do starożytnego Egiptu, albo zajęcia z biologii, w którym macie możliwość eksplorowania ludzkiego organizmu. To nie jest przyszłość, to już się dzieje. W tym odcinku omówimy, jakie są zalety V R w edukacji, jak jest wykorzystywane w szkołach i w uczelniach oraz jakie wyzwania stoją przed wdrożeniem go na większą skalę. Także zaczynajmy! V R, czyli wirtualna rzeczywistość, umożliwia użytkownikowi pełne zanurzenie się w cyfrowym świecie. Dzięki goglom V R i specjalnym kontrolerom możemy nie tylko oglądać, ale również wchodzić w interakcję z wirtualnym otoczeniem. Wyobraźcie sobie, że zamiast oglądać wykresy i schematy na tablicy, przenosicie się do wirtualnego laboratorium, gdzie sami wykonujecie eksperymenty. Takie podejście sprawia, że nauka staje się jeszcze bardziej angażująca i efektywna. V R znajduje zastosowanie w wielu dziedzinach edukacji. Jako pierwsze omówimy szkoły podstawowe i średnie. Jako pierwszy przykład mamy lekcje geografii, na których uczniowie mogą zwiedzać najwyższe góry świata lub zanurzać się w oceanie bez wychodzenia z klasy. A na lekcjach chemii uczniowie mogą eksperymentować z substancjami, które w rzeczywistości byłyby niebezpieczne. Następnie mamy treningi zawodowe. Piloci szkolą się w symulatorach lotu, które w realistyczny sposób odwzorowują warunki w kokpicie. Albo lekarze, którzy mogą doskonalić swoje umiejętności na wirtualnych pacjentach, co pozwala im uczyć się bez ryzyka dla prawdziwych ludzi. Ostatnim przykładem będzie zdalna edukacja. V R umożliwia uczestniczenie w zajęciach nawet z drugiego końca świata. Uczniowie mogą czuć się, jakby byli w klasie, mimo bycia w domu. A teraz przejdźmy do zalet V R w edukacji. Pełna immersja, która zwiększa zaangażowanie uczniów, możliwość symulacji scenariuszy niemożliwych do zrealizowania w rzeczywistości. Ostatnią zaletą, według mnie, będzie łatwość personalizacji materiałów edukacyjnych. Co do wyzwań, są to wysokie koszty sprzętu i oprogramowania, ograniczona dostępność w mniej zamożnych regionach i konieczność szkolenia nauczycieli w obsłudze nowej technologii. Czy V R to przyszłość edukacji? Wszystko wskazuje na to, że tak. Choć technologia ta nadal jest kosztowna, jej zalety są niepodważalne. V R nie tylko uatrakcyjnia naukę, ale również pozwala na lepsze zrozumienie trudnych tematów. Jakie jest wasze zdanie na temat V R w szkołach? Podzielcie się w komentarzu, a ja mam nadzieję, że spodobał wam się ten odcinek i że widzimy się w następnym materiale. Siema!